Dziewczynę syna.
Co ty robisz? To jest miłość mojego życia! Czemu ty mi to robisz?
Miłość twojego życia?
Tak!
Jesień w czwórce? To nie tylko długie wieczory. To emocje, które trzymają w napięciu. To 5 części kultowego Bourne'a, w tym zdobywca 3 Oscarów, Ultimatum Bourne'a. To Pierwszy Człowiek, zdobywca Oscara za najlepsze efekty specjalne. To Holmes i Watson, klasyka w komediowym wydaniu. To Hidalgo, wyścig przez pustynię, który zapiera dech w piersiach. To Czas wojny, film z 6 nominacjami do Oscara. To dopiero początek.
Paznokcie zadbane, mocne i lśniące. Na tym mi zależy. Dlatego wybrałam Regenerum.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające do paznokci błyskawicznie tworzy trwałą warstwę. Wypełnia ona drobne ubytki w płytce i scala jej strukturę. Zawarta w Regenerum żywica działa jak zbrojenie. Wzmacnia osłabione paznokcie i chroni je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum daje lśniące i mocne paznokcie. Hybryda nie jest mi już potrzebna.
Regenerum. Pełna regeneracja.
Niższy poziom żelaza może objawiać się na różne sposoby. Zmęczenie, bledsza twarz, zadyszka, problemy z koncentracją. Znasz to? Zapytaj o Feroptim. Feroptim to opatentowane żelazo nowej generacji Liposowit oraz kompleks witamin, w tym witamina C pomagająca w jego wchłanianiu. Feroptim pomoże Ci zadbać o poziom żelaza w organizmie. Feroptim. Żyj z żelazem na poziomie. Wyjątkowe tabletki o smaku czekoladowym.
Jeszcze nie śpisz?
Jutro egzamin. Przerabiam żylaki.
O, ja mam ten problem. Co powinnam brać?
Najlepiej Rostil Max. Rostil Max zawiera maksymalną dawkę substancji zwalczających obie przyczyny żylaków i ciężkich nóg. Przeciwdziała zakrzepom oraz uelastycznia żyły.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Rostil Max zdał egzamin.
Ja też.
Rostil Max. Żylaki znikają raz, dwa.
Jestem naprawdę piękna, ale czasem pojawiają się chmury. Tu coś swędzi, wypływa, piecze. Infekcja intymna to żaden wstyd. Dotyczy co czwartej z nas. Z Gynoxin Optima ogarnę infekcję grzybiczą i mieszaną już w 3 wieczory. A gdy czasu jest mniej, sięgam po Gynoxin Uno. Jedna kapsułka, jedna noc i papa infekcjo. Gynoxin. I znów czujesz się sobą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zaczyna się nowy dzień, a ból w kolanie wciąż nie odpuszcza?
Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po 15 minutach, dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
Ostatnio zauważyłam na mojej skórze kilka włókniaków. Na szyi odstaje i drażni, pod biustem, a nawet pod pachą. Czy można się ich pozbyć samodzielnie?
Tak. W aptece dostępne są plastry FibroControl do samodzielnego i bezbolesnego usuwania włókniaków. To proste i skuteczne, a efekt widać już po 6 dniach. FibroControl. Gładka skóra bez włókniaków.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Ulubione napoje bez wysiłku? Zamień jednorazowe butelki na bąbelki od SodaStream. Raz, dwa, i gotowe! Pełnia orzeźwienia. SodaStream.
Kupuj taniej w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, rowery elektryczne, komputery gamingowe, termoroboty, ekspresy w super niskich cenach. Więcej promocji w aplikacji Media Expert.
Przecież tam jest ograniczenie do 50 patatajów. A ty jechałeś?
70 patatajów.
Co widzisz, Grzmisław? Muszę cię ukarać.
Ojeju, znowu 10 batów?
16.
A jak pan tak pięknie mówi po angielsku, to jaką szkołę pan kończył?
Oksykort.
Gwiazdy kabaretu w piątek o 20 w Czwórce. Zawodowy kaskader i jego charyzmatyczny przyjaciel.
Zając, przywitaj się. Mamy szansę zabłysnąć i zarobić kupę forsy. Nie pękaj. Kaskader musi mieć zimną krew.
Razem są nie do pokonania.
Pański koń zwrócił moją uwagę. Dawałem mu 2 miliony, ale odmówił.
Jackie Chan.
Twój tata jest najlepszy. Na co czekasz? Mnie tu biją.
Jak łyse konie. W niedzielę o 17:30 w Czwórce.
Ten facet chciał nas wszystkich pozabijać, a teraz ma trafić do cieplarnianych warunków.
Uspokój się! Dorwiemy go!
Nowy sezon serialu Sprawiedliwi. Trójmiasto.
Jesteś skończony.
Uważaj!
Od 1 września, od poniedziałku do czwartku o 21:30 w Czwórce.
Sponsorem programu jest promotor leku Lioton 1000 na żylaki i obrzęki nóg.
Sponsorem programu jest promotor leku Ketonal Active.
Maryla jest w szoku, gdy znajduje test ciążowy, na szczęście negatywny. Córka